Czemu to są twoje dwa ciała?
No to też chciałem.
No bo jest jedno moje, drugie Tomka.
Aha!
Tak, no. Powodzenia.
Co muszę robić?
Przeżyć.
Przeżyć, zbierać przedmioty typu broń, masz temperaturę, na którą musisz zwracać uwagę, jak zamarzniesz, to jesteś w dupie.
Tak.
W wielkim skrócie. No i szukamy broni, amunicji, czegokolwiek na ten moment, póki Tomek ogarnia satelity, to się nie śpieszymy.
Ale ją włączyć ogólnie, żeby było prościej.
Mam broń.
Mam rewolwer i mam strzykawkę.
+1 Halo? Halo? Puściłem swoje walkie-talkie, nie mogę je podnieść.
Bekon i raca.
Mogę?
Ale walkie-talkie nie będzie ci działał w tym momencie, bo nikt z nas nie ma.
Gdzie są potwory?
No. No, to do tego dojdziemy.
<laughs> Poczekaj. Jeszcze noc nie nastała.
O.
Ogólnie, Mati, za drzwiami często bywają miny, więc uważaj.
Tak, no. Przekonałem się o tym, jak pierwszy raz wszedłem do budynku.
Ale patrz.
Jak to jebło?
Jebo, chuj.
Co to jest? Ej, jakiś typ.
Amunicja. Shotgun tu leży, Mati, weź sobie. O, Mati, to są testery, czy jesteś zainfekowany, co nie?
Jak tak, to co?
No to kaput, giniesz. Tutaj musisz lekko podejść i kliknąć E na to.
Aha. Ale chujnie.
To nie wchodź. <laughs> Wypierdala bombę jak skurwysyn.
Ale jak śmiesznie to jest komputerek postawiony po prostu tego, żeby...
O, tu jest kill-off na przykład. Kill-off służy do...
Ej, to są sejfy. No, możecie otworzyć kilofem?
No i chuj... Nie.
Ej, a może ja kilof wezmę?
Też możesz sobie wziąć, przyda się zawsze.
A no.
Ojebałem jakieś tapsy.
No Mati, jak coś, to te bomby przy drzwiach często się odnawiają po czasie.
Mhm.
Gdzie?
No w automacie z Coca-Colą.
A gdzie jest automat?
No u mnie na przykład, tutaj u nas.
A gdzie ty jesteś?
No kurwa... W Basecampie?
No to wiem, ale...
No w tym głównym budynku, jak już włączyłeś satelity?
O. Uwaga, gdzie? Tak, włączyłem.
Co się...
Mina się odnowiła!
Ajaj.
Ajaj. <laughs> Ups. <laughs>
<laughs> Kurde.
Tylko Mati przeżył. <laughs> No bez jaj.
<laughs> Ups.
Czemu to są twoje dwa ciała?
No to też chciałem.
No bo jest jedno moje, drugie Tomka.
Aha!
Tak, no. Powodzenia.
I pierwsze zdjęcie klikasz upload, tylko musi dobrze trafić w guzik, bo jest dziwnie zbagowany. Paliłeś?
Nie.
No nie. Tak.
<laughs> To Mati ma solo przygodę. 1 na 10. Dobrze, Mati ci idzie. Tylko 3 zadania do ukończenia masz.
Kiedy będą potworki?
W nocy. Jak klikasz M, to masz mapę i zegar.
A no.
Jaki kurwa zegar.
A spoko, w nocy tego gówna roi się dużo na tym normalnym poziomie.
Dobra, co ja muszę zrobić? Gdzie jest moje zadanie?
No masz, jak klikasz mapa i masz po lewej stronie wszystkie zadania w konkretnych miejscach.
A. No
Tak.
Co musisz zrobić.
zrobiłem to.
No to inna lokacja teraz.
No.
Aha. Chuj, jedziemy w górę.
Jak coś... A jak coś, to musi się trzymać drogi mniej więcej, bo jak nie, to jest gówno.
Mogę jakoś zmienić na innym...
Nie.
Ściąłem się.
Kamery się nie da, nie da.
Wyjebało mi grę chyba. Zajebiście.
Gdzieś jedziesz?
<laughs>
Szybko palany poszło. I dobrze, Szymon, że wspomniałeś, że się miny odnawiają.
<laughs>
<laughs> Czemu ja jestem w samolocie?
No wiesz co, chyba trzeba no...
Chyba nowy pokój, no.
Chyba się sesja zacięła.
Wy też tak latacie? Lataliście?
Warto było mówić, że powiedzieć, że miny się odnawiają. <laughs> Nie sądziłem, że tak szybko będzie. Zazwyczaj jest to dość różnie.
Może jak komputer wcisnąłem, to od razu wiesz.
Nie wiem, mam opcji. Dobra, enter, nie ma co czekać.
Jeszcze do potworków nie doszło, co nie?
Underground Silo.
O! Nice. Dobra lokacja startowa.
Leki. Mina.
Ale by... No, prawie się wbombiłem w nią.
Kurwa, myślałem, że przeskoczę.
<laughs> No co za debil?
<laughs> Nie, serio. Serio.
No ja ją rozbrajałem właśnie. <laughs> No mogłeś poczekać.
<laughs> Fajnie, jebło. Kurwa, moje zwłoki na suficie wiszą.
Ja pierdolę, kurwa.
<laughs> No zablokowałem się o ciebie, kurwa, co nie?
Jak jakiś... No to na chuj skakałeś. Mówiłem, mina rozbraja, a ten pierdoli prosto na mnie.
Myślałem, że dam radę przeskoczyć, no co no. My, Mati, na dole, jakby co.
Okej.
Schodami w dół, moje ciało przynajmniej u mnie zwisza z tego.
Nie włączaj niczego jeszcze tam.
No właśnie włączam.
No jak klikniesz nuklear, to masz 1,5 godziny w tym momencie na grę.
Tak.
No i powodzenia. Masz 1,5 godziny na zrobienie zadań.
Haha.
<laughs> No w sensie czasu realnego, tak?
A.
Kulturka jest dobrze.
Gdzie było to? Co wy weszliście?
W minę, której już nie ma, bo
W minę.
A.
rozjebała się już.
<laughs> Się wysadziła biedna. Ej, ciekawe, czy można bronią odpalać te miny.
Nie wiem.
Trzeba byłoby to kiedyś potestować.
Jaki radius mają, to jest lepsze pytanie.
Wystarczająco, że się na nią wjebałeś.
<laughs> Ale wybuchu ogólnie, to mnie zastanawia.
<laughs> Myślę, że jak miniesz wybuchu, no dość spory. Patrząc, gdzie stała mina w tamtym domku, a gdzie stałem ja. A, jakby co Mati przeciwnicy też umieją rozpierdolić drzwi.
No.
Mhm.
<laughs> Więc nie musisz O kurwa, ożywił mnie.
O kurwa, to się tak da?
Co? O kurwo.
Bu.
Ci bym zajebał zaraz.
<laughs>
A, zajebiście. Nie widzę swoich rzeczy.
Znalazłem materiał jakiś. To mogę wyjebać. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Med Bay. Med Bay zrobiony. Tutaj następny mamy Drilling Ring. Pojechać. Tu chyba wszystkie domki.
Coś mnie żre, coś mnie żre.
Nie, robak ci zajebał lufę po prostu.
Mhm.
<laughs> Taki.
Tomek, to ty?
A.
Dobra, tu nic więcej nie widzę. Kurwa, spora ta baza jest. Dobra, spróbujemy Tomka jakoś jeszcze przywrócić.
Jak wpierdolić mam?
To chcę spierdolić.
Coś nakarmić.
Ale co?
Bekonem?
Bekonem.
Bekonem psa karmisz, jak znajdziesz. Biegnę, biegnę, biegnę.
Drzwi.
A ja se popatrzę od góry, co nie. Otwórzcie drzwi, wypuść. A, mogę wylecieć przez drzwi, okej. Ja se popatrzę, czy się coś nie zrespi.
Ej, mogę tak wyjść. Wystawić łeb.
Nie polecam.
One też potrafią bić przez ścianę.
Najlepiej stań na środku pokoju i módlmy się, by żaden kolega nie wyjebał na drzwi.
<laughs> Ale to wygląda.
Banzaj!
Panze!
<laughs> No dobra, no czekamy, no.
No nic nie ma.
Nie ufam temu wszystkiemu.
Co jest? Czemu uparły? Co jest?
Kurwa!
Aha!
O!
Miałeś infekcję, śmieciu.
Nie wiedziałem.
Oje!
Shit. Dlatego się nic nie zrespiło.
Aha.
Mati były zainfekowane. <laughs> Jebany.
Tym robakiem?
Jebany.
Jestem impostorem.
Ma to sens. No replay, no.
Jestem impostorem, pany, sorry.
Kurwa. Ci dobrze miałem przeświadczenie, by ci strzelić w łeb.
<laughs> Ej, ale ta gra jest zajebista.
<laughs>
Głupia może być. O!
Dobra.
Siódemką można pingować tam, gdzie patrzysz.
What?
Ej, dawajcie 3, 4.
Co?
3, 4.
Airport!